To jest podcast Moja Albania. Zapraszamy w wirtualną podróż. Dzień dobry, to Izabela Nowak. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu, albańskiego podcastu. Dziś zajmiemy się tematem religijnym, a konkretnie takim bardzo ważnym nurtem religijnym, który jest uznany za jedną z czterech głównych religii w Albanii, czyli o bektaszyzmie dzisiaj porozmawiamy. Jest to dla nas Polaków taki jakby tutaj nurt, wiara dość egzotyczna. Jeżeli ktoś nie interesował się bardziej dogłębnie islamem czy Imperium Osmańskim, no może nigdy tak naprawdę o bektaszyzmie nie słyszał. Zacznijmy od takich podstawowych spraw. Jest to suficki tarikat. Cóż to oznacza? Sufizm jest to takie zbiorcze określenie nurtów mistycznych w islamie. Natomiast tarikat to jest droga, również bractwo, tak to właśnie można określić, czyli mamy taką mistyczną drogę do osiągnięcia oświecenia. Na tym tutaj przede wszystkim polegają te właśnie ruchy, nurty mistyczne. Dla bektaszyzmu najważniejsza jest prawda, to jest tak jakby stoi na samym czele tejże wiary i dzięki prawdzie, ale także dobroci, miłości, mądrości także można osiągnąć właśnie to oświecenie, to jest ścieżka do oświecenia. Bardzo ważne jest również braterstwo i to braterstwo z całą ludzkością. Polega to na tym, że rzeczywiście każdy jakby człowiek tutaj też jest naszym bratem, jest dla nas ważny i dlatego też w przypadku bektaszyzmu jest też szalenie duża tolerancja religijna. Również bektaszyci byli wyznawcy bektaszyzmu, nie mieli nic przeciwko temu, żeby na przykład współmałżonkowie byli innego wyznania, więc te mieszane małżeństwa w bektaszyzmie, przynajmniej tutaj też, jeżeli mówimy o Albanii, nie były, nie są źle widziane. Najbardziej chyba w, w tym kontekście właśnie tej religii, czyli mamy też bardzo silny taki nurt tolerancji właśnie w bektaszyzmie. Również niezwykle ważne jest to, że jakby tutaj dla bektaszytów to cały wszechświat jest Bogiem i człowiek jest takim reprezentantem sam w sobie tego wszechświata, tego, tej boskości samej w sobie. Więc mamy coś, co też można nazwać w jakimś sensie też takim ruchem filozoficznym trochę, przez dobroć, męstwo, mądrość można stać się oświeconym. Oczywiście religia ta ma też takie bardziej konkretne założenia, to jest też wiara oczywiście w Mahometa, pamiętajmy, bektaszyzm jest z islamem związany.
W głowa tutaj właśnie w bektaszyzmu, czyli Baba Mondi, Edmond Brahimaj, on mówi, że mimo że rozdzieliliśmy się z islamem w takim sensie administracyjnym, tak to nazwijmy, że to są dwa zupełnie tutaj dwie, dwa nurty, to jednak my pozostajemy braćmi w wierze i również bektaszyzm jest zakorzeniony także w islamie. Czyli mamy wiarę w Mahometa, mamy wiarę w dwunastu imamów, którzy też są związani z tąże religią. Z, z jednej strony właśnie jest tutaj też te podobieństwa i pewne nurty zakorzenione w islamie. Z drugiej strony są także różnice, o których bardzo warto wspomnieć, które też są tak naprawdę widoczne na pierwszy rzut oka. Kwestia modlitwy, nie kilka razy dziennie, dwa razy dziennie o wschodzie, zachodzie słońca. Tak tutaj jakby wymóg religijny gdzieś tam był w kontekście bektaszytów. Czy fakt także tego, że modlą się nie w piątki, tylko ten czwartek jest ważny dla bektaszytów, nie piątek, tak jak w tradycji muzułmańskiej. Nie w meczetach, ale mają swoje świątynie. Słowo polskie, które określa wszelkiego rodzaju tutaj świątynie tych mistycznych ruchów, to są hanaki, hanaka, takie słowo w, w języku polskim istnieje. Natomiast konkretnie tutaj odnosząc się też do bektaszyzmu, mamy tekkę przez dwa k i to jest określenie tureckie, z którym się spotkamy bardzo często w materiałach o bektaszyzmie, a po albańsku jest to tycieja. Bardzo podobnie widzimy, czyli to jest turcyzm, to jest z języka tureckiego pochodzące słowo. Nieraz w materiałach, na mapkach czy, czy, czy w podpisach spotkamy się tekke albo tecieja właśnie w Albanii. Oba sformułowania są jak najbardziej prawidłowe, tylko jedno jest typowo tureckie, drugie jest albańskie. No i ta hanaka, o której wspomniałam, która o wiele rzadziej występuje również, jeżeli mówimy o świątyniach bektaszyckich w języku polskim. No są pewnego rodzaju tutaj też, też różnice. Czyli inne miejsca dotyczące także samej, samej modlitwy. W wszelkiego rodzaju miejscach związanych z bektaszyzmem też <laughs> zastaniemy wizerunki ich świętych, co w islamie modlitwa do wizerunku w ogóle jakiegokolwiek jest kompletnie zakazana, czyli następny aspekt, który też różni bektaszyzm od islamu. Najprostszą rzeczą, o której usłyszymy w zasadzie od razu, kiedy będziemy mówili czy dyskutowali z kimkolwiek o bektaszyzmie, to jest to, że bektaszyci mogą mieć wieprzowinę i pić alkohol. No jasne, tak, to jest też, <laughs> tutaj nie ma takiego restrykcyjnego zakazu i jest jakby tutaj ta kwestia tego alkoholu, zwłaszcza gdzieś tam widoczna, że on jest akceptowany, czyli mamy takie tutaj już najważniejsze podstawowe różnice istniejące, właśnie zwłaszcza w Albanii, jak chodzi o religię.
Kolejna sprawa jest taka, że bektaszyzm jest także ruchem, nurtem, religią synkretyczną. Synkretyzm, czyli po prostu wiele elementów z różnych źródeł zaczerpniętych. Islam już ogarnęliśmy, już wiemy, jest też judaizm, jest także, uwaga, chrześcijaństwo. Nazywano czasem bektaszytów takimi kryptochrześcijanami, tutaj wytłumaczę to trochę później. Natomiast jest znak krzyża, na przykład błogosławieństwo dzieci, czy też nadawanie imienia, też błogosławienie wodą chociażby, co się od razu kojarzy gdzieś nam z chrztem. Oprócz właśnie tej wiary w imamów mamy Marię, Jezusa, Mojżesza, też wymienionych chociażby, czyli tako, takie zwyczaje gdzieś tam te chrześcijańskie również znalazły się również pewne kwestie wiary także w bektaszyzmie odnajdziemy, czyli te wpływy są również niezwykle ważne dla tejże religii. Kolejna sprawa jest też taka, kolejny jakby tutaj element układanki, to jest jedna z najstarszych religii, jakie ogólnie świat nasz oglądał. Mówimy o zaratusztrianizmie, który w, tutaj kojarzymy go z Persją, czyli też terenami chociażby zahaczającymi o dzisiejszy Iran. Skąd nagle z jakiś tutaj nurt religijny też z Azji, z Azji Środkowej, nagle pojawia się w tym właśnie nurcie bektaszyckim, bo to jest niezwykle istotne, niezwykle ważne, gdzie są te korzenie. To jest jakby pochodzenie bektaszyzmu, pochodzenie tego założyciela bektaszyzmu, czyli Hadżiego Bektasza Weliego, który to miał być Turkmenem, który przybył do centralnej Anatolii z terenów północno-wschodniego Iranu. Tak tutaj właśnie jest, jest to przedstawione. Od razu powiem jedną ważną rzecz. Jak chodzi o same początki bektaszyzmu, skąd on się tak konkretnie wywodził, to my nie znajdziemy żadnej daty, na przykład takiej stricte wtedy został założony. Nawet jak chodzi o to, w jaki sposób pojawił się w Albanii, to zaraz też o tym wspomnę, też to gdzieś ucieka, umyka nam, też jest przykryte pewnego rodzaju mgłą legendy, tajemnicy, <laughs> można powiedzieć właśnie tego tutaj mistycyzmu. I jeżeli mówimy o założycielu w bektaszyzmu, który był też z, związany z postacią również Mahometa, z, z jego wyznawcami chociażby, czyli właśnie tutaj Hadżi Bektasz Weliu, to jest też taka symboliczna postać. Mówimy tutaj o wieku trzynastym, W trzynasty czternasty wiek, tutaj moment, kiedy on właśnie żył i wtedy mówi się o tym założeniu właśnie tegoż, tegoż nurtu, tej właśnie religii.
I też to jest moment, kiedy w tym samym mniej więcej okresie mówi się, że też dotarł bektaszyzm na ziemię dzisiejszej Albanii w związku z postacią mnicha derwisza bektaszyckiego, czyli tutaj Sari Saltik, wokół którego też wiele legend jest stworzonych. Tutaj mówimy na przykład o okolicach Krui i ten misjonarz <laughs> wręcz bektaszyzmu miał trafić właśnie tam do pieczary, w którym aktualnie się też znajduje jego świątynia i tam miał żyć smok i on miał w cudowny sposób tutaj tego smoka zgładzić. No, brzmi dość nieprawdopodobnie, <laughs> delikatnie rzecz biorąc, ale takiej historii wokół bektaszyzmu jest o wiele, wiele więcej. Dlatego też mówię, że te początki są legendarne, mistyczne, niezwykłe. I dlatego też tutaj te, te, te daty, konkretne zdarzenia i wszystko to, co się wokół dzieje, nie zawsze jest bardzo konkretne. Ja postaram się tutaj tej historii chociaż kilka konkretów, takich rysów ważnych dać. Więc mamy z jednej strony postać właśnie Sari Saltik. Mamy również wpływ ogromny janczarów. Korpus janczarów, janczarzy byli bardzo często też to chłopcy rekrutowani z różnych części później Imperium Osmańskiego, czyli już mówimy o czasach Imperium Osmańskiego, bo Sari Saltik jest przed jeszcze tutaj napływem Turków osmańskich na Bałkany, czyli jakby wskazuje się, że bektaszyzm jeszcze wcześniej nawet niż islam dotarł na tereny Bałkanów i w sposób pokojowy się rozprzestrzeniał. I właśnie też mówimy o janczarach, którzy jak trafiali w, właśnie tutaj też, też często do szkół wojskowych, młodzi chłopcy, którzy byli brani też w brankę chociażby, to przyjmowali też tą religię ze względu na to, że ona była, no nie chcę powiedzieć łatwiejsza, no ale jednak podejście tych zakazów, nakazów była zdecydowanie luźniejsza, bardziej pasowała. Była moda wśród janczarów, wręcz chyba tak to można nazwać, na właśnie tutaj wyznawanie bektaszyzmu. I dzięki temu bektaszyzm, też nie oszukujmy się, miał bardzo duży wpływ na politykę. Była to religia wpływowa, dlatego że właśnie z tych korpusów między innymi ochrona sułtana się także wywodziła, czyli oni często byli blisko samego sułtana i też no, mieli bardzo wysoki wojskowy status, czyli wpływ na politykę, wpływ na, wpływ na kraj. Ugruntowanie bektaszyzmu jako religii, piętnasty szesnasty wiek, to wtedy on przyjmuje taką bardziej skonkretyzowaną formę, powstaje też hierarchia, chociażby też kwestia rytuałów, to dzięki tutaj Balem Sultani, jeden też inaczej Yusuf Baliju, w też taki właśnie piętnastowieczna postać, która to sprawiła, że ułożyła trochę ten bektaszyzm tak właśnie w formę już skonkretyzowaną. Więc to też jest taki bardzo ważny moment. I też mają ten wpływ tutaj właśnie też janczarów. No, jest też moment kiepski, kiedy to bunt jest janczarów przeciwko sułtanowi i później uderza to też w bektaszyzm. Niektórzy tutaj czy derwisze, czy też ważne postaci bektaszyzmu zostają stracone, jest też burzone są teke, jest cały taki ruch przeciwko bektaszyzmowi właśnie po upadku tego powstania janczarów, czyli zobaczmy, jak blisko oni ze sobą byli, ta religia właśnie tutaj z tą polityką, wojskowością, wszystkim, co się działo w Imperium Osmańskim, to na pewno o tym warto, warto też wspomnieć. Natomiast na terenie Albanii bardzo taki ważny okres w rozwoju tej właśnie religii to jest przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku, zwłaszcza działalność Ali Paszy Tepeleńskiego, bo też to w, w taki wataszka, później dowódca bardzo słynny, związany z południem Albanii, urodzony w okolicach Tepeleny, związany właśnie z tym regionem Tepeleny, Gjirokastry, południe, też Janina grecka tutaj była pod jego chociażby wpływami. On na początku działał na, dla sułtana, a później wyłamał się spod jego władzy, chciał osobiście władzę też władzę mieć nad tymi terenami, którymi administrował. Więc postać ważna, bardzo malownicza również, wręcz legendarna. I ten bektaszyzm, on sam był bektaszytą, był też takim rodzajem trochę oponu, oporu przeciwko sułtanowi, tak jakby ten bektaszyzm wyróżniał go i wyróżniał po prostu wszystkich jego jakby też poddanych, bo to też bardzo często w wielu wypadkach, znaczy nie tylko, ale też byli bektaszyci. I tu w tym momencie też następuje taki rozłam trochę, jak chodzi o tutaj rozłam geograficzny. Dlatego, że po dziś dzień jakby silniejszy wpływ bektaszyzmu, więcej świątyń bektaszyckich na przykład, czy tam wyznawców, jednak południe Albanii, na samej północy też. Nie można powiedzieć również. Z drugiej strony właśnie w tym okresie Mustafa Pasza Bushatliu, władca Szkodry tych rejonów, on wyrzucił Bektaszytów z północy, bo był przeciwnikiem Ali Paszy Tepeleńskiego i uważał, że to są jego szpiedzy, czy związani właśnie, związane osoby z nim typowo właśnie tutaj w, przez tą religię. Dlatego też no, mamy sytuację, kiedy jednak troszeczkę zostaje ta równowaga geograficzna, że wszędzie byłoby ich tyle samo, zaburzona.
Ale tak jak wspomniałam, też Bektaszyci na północy też są, też są spotykani, więc ten podział jest, tylko tak jak mówię, może nie aż tak, że odcięty żytką, ale później on miał bardzo ważny wpływ na też taki rozwój patriotyczny. Dlatego, że w drugiej połowie dziewiętnastego wieku właśnie kiedy już się udało ten bektaszyzm tak, tak ładnie odbudować, miał ogromny udział w odrodzeniu narodowym i był typowany jako taka religia narodowa. Ze względu na tą tolerancję, ze względu też na sprzeciwienie się Imperium Osmańskiemu, czyli islamowi, czyli my nie, my nie idziemy z islamem, my mamy bektaszyzm, to jest taka nasza religia, która łączy różne wątki. To było bardzo mocno podkreślane przez wszelkiego rodzaju działaczy narodowych, w tym właśnie jednego z braci Frashëri, który był bardzo mocno właśnie też z bektaszyzmem związany. Dzisiaj możemy odwiedzać jego rodzinę właśnie Tekę, która się znajduje w Fraszerze. Na południu to są okolice Permetu. I jest tak, że w ten, jakby ten nurt narodowy bardzo, bardzo mocno był z bektaszyzmem związany. Często świątynie bektaszyckie, właśnie te tecieje, znajdowały się na odludziach, nie tak w centrach miast i dzięki temu mogły służyć jako szkoły, gdzie uczono na przykład albańskiego albo wpajano wszelkiego rodzaju też patriotyczne rzeczy. Mogły być schronieniem dla rebeliantów, jak to też było. To były takie miejsca, które rzeczywiście z tymi ruchami narodowymi mocno współpracowały. Kolejna sprawa jest taka, że, że Bektaszyci popierali używanie alfabetu łacińskiego, czyli tutaj też odpór od tradycji używania alfabetu arabskiego, tej wersji stambulskiej tak zwanej, która była w, stosowana właśnie na terenie Albanii, również do zapisu języka albańskiego. Czyli same plusy <laughs> dla właśnie tutaj albańskości. I tak to wsparcie było oczywiście do czasów odzyskania niepodległości przez Albanię, tylko no nie udało się przeprowadzić tego motywu kwestii właśnie religii narodowej, gdyż no jednak ta nierówność północ-południe, pewna dysproporcja wyznawców religii w tamtym czasie bardzo mocno istniała. I po odzyskaniu niepodległości rozwija się mocno religia właśnie bektaszycka. W latach dwudziestych ona zostaje właśnie uznana jako jedna z czterech religii. I tu w, w, są dwa okresy takie trudne. To jest pierwsze takie powstanie muzułmanów przeciwko między innymi tutaj też królowi, który został w, w na tron wniesiony protestanckiemu. Również konflikt o południowe części ziem albańskie z Grecją i wtedy też to uderzyło w bektaszyzm, były atakowane tekie, czyli jednak był taki moment dla bektaszyzmu trudny, ale bardzo silnie się odbudował bektaszyzm w latach dwudziestych. Zostały, zostało stworzone między innymi niezależne zgromadzenie bektaszyckie, które zerwało z bektaszyzmem w Turcji. Czyli nastąpiło taka właśnie uniezależnienie tegoż tutaj właśnie zgromadzenia tej religii od Turcji. Też zerwanie z tym sunnickim islamem, też no już kompletnie wyjście na niezależność. I rozpoczęło się też tworzenie Światowego Centrum Bektaszyzmu. Wsparł to Ahmed Zogu, król Albanii, który już jako w, właśnie funkcjonował już pełnoprawnie i on dał między innymi ziemię pod to Światowe Centrum Bektaszyzmu, Kongres Bektaszycki został powołany. Ale warto i należy tutaj wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Kiedy do władzy dochodzi Ataturk, on wypędza bektaszytów z Turcji, on zakazuje tej religii i wielu bektaszytów również z Turcji przybywa na tereny Albanii, więc to cały ruch światowego, tutaj właśnie tego w, w centrum bektaszyzmu zostaje jeszcze mocniej oddolnie wzmocniony. Czyli mamy wtedy tworzenie się tych struktur na poważnie, wtedy właśnie najsilniejszy jest ten bektaszyzm. Natomiast po drugiej wojnie światowej, jak doskonale wiemy, komunizm walczył z każdą religią. I pierwszy ruch to był ten terror lat czterdziestych, kiedy też uderzano w bektaszyzm i oczywiście później w lat sześćdziesiątych zakazano jakiejkolwiek religii, czyli no, zupełnie też próbowano bektaszyzm zmieść <laughs> z powierzchni Albanii. Po, to jako ciekawostkę, w dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy już oczywiście komunizm upadł, zostało pięciu baba, czyli tych takich wyższych rangą kapłanów, jeden derwisz i sześć teciei. Czyli to jest tutaj, no te statystyki są zatrważające. Natomiast w dziewięćdziesiątym pierwszym roku nastąpiło ponowne otwarcie Centrum Światowego w Tiranie. To był moment odrodzenia religijnego. Krok po kroku religia bektaszycka, również tak jak pozostałe religie w Albanii, odradza się, tak aż do dziś to oczywiście trwa ten, ten ruch rozwoju religijnego. Warto wspomnieć, że bektaszyzm musiał rozwijać się sam, musiał sobie sam po prostu po komunizmie dać radę, dlatego że nie miał wsparcia zagranicznych struktur.
W Albanii znajdowało się światowe centrum, czyli nie tak jak prawosławie, na przykład Grecja pomagała, czy tutaj Rzym, jak chodzi o katolicyzm, Turcja w przypadku islamu. Bektaszyzm musiał radzić sobie sam. Też bardzo dużo własności w czasach komunizmu zostało odebrane, one nie zostały później zwrócone. Centrum Światowe Bektaszyzmu nadal się znajduje w tym samym miejscu, w którym jest, które to nadał Ahmed Zogu, o czym już wspominałam. Więc istnieje, jest, jest ten bektaszyzm, to światowe centrum nadal w Albanii. Więc to jest taki bardzo, bardzo ciekawy ruch. Dość tajemniczy, na przykład najważniejszy rytuał modlitwy, który odbywa się właśnie w ich świątyniach, jest, nie można go filmować, nie można tam wchodzić, jeżeli nie jesteśmy uczestnikiem. Czyli tutaj już te takie ruchy mistyczne wchodzą, takie właśnie tutaj różne rytuały, które są bardzo, bardzo też tajemnicze i na pewno też pobudzają wyobraźnię. Oczywiście są też w Albanii świątynie bektaszyckie. Najważniejsza znajduje się na górze Tomor. To jest święte miejsce, które ma korzenie, tak naprawdę obchody, które są w sierpniu, między dwudziestym a dwudziestym piątym sierpnia na górze Tomor. One mają swoje korzenie pogańskie. Tomor to jest taki Olimp <laughs> wręcz albański. On jeszcze ma też, tam są nawiązania do mitologii dotyczące właśnie tego samego miejsca. Tam znajduje się symboliczny grób Abaza Aliyu, jednego męczenników spod Karbali i wnuka Mahometa. Legendy mówią, że tam ma spoczywać jego ręka. W rzeczywistość jest taka, że gdzieś tam została przywieziona w szesnastym, siedemnastym wieku po prostu ziemia z Karbali, z właśnie jakby będąca prochami tego Shabaza Aliyu. No, jak mówię, le- legend jest bardzo, bardzo wiele. Kult na górze Tomor jest więc związany z Abazem Aliyu, z bektaszyzmem, z pogańskimi zwyczajami, z zwyczajami chrześcijańskimi, bardziej prawosławnymi, związanym z obchodami sierpniowymi, tutaj święta Matki Boskiej. Wszystko, wszystko naraz. To jest taki, tam się urządza pikniki, taniec, śpiew, zapalanie świec i niestety też rytualnym zabijaniem baranków. No nie, tutaj od razu powiem, że to nie jest <laughs> miejsce wtedy święto dla ludzi wrażliwych. To jest takie chyba najświętsze miejsce. Oczywiście znajdują się też inne zabytkowe, także można zobaczyć chociażby w Beracie piękną Tecieję, czy w Gjirokastrze też na terenie twierdzy jest, są takie miejsca związane z bektaszyzmem. Jest spektakularna zupełnie w okolicach Permetu, to jest taki cały kompleks Ali Postivani na wzgórzu, nowoczesny, Korzenie jakby kultu w tamtym miejscu też dziewiętnasty wiek, natomiast odbudowana nowoczesnym całkowicie stylu. To jest to. Wspomniany Sari Saltik w okolicach chociażby Krui, we Wlorze, w Kuzumbaba też bardzo słynne również miejsce. No to są miejsca kultu, można tych w oczywiście świątyń spotkać więcej na swojej drodze, odwiedzić je. Kilkadziesiąt znajduje się w właśnie Teciei, Teke w, w Albanii, czyli jest, jest co zwiedzać, jest również coś co oglądać, więc to jest też niezwykle, niezwykle istotne. Dwa najważniejsze święta, jeszcze o nich tutaj warto wspomnieć. To jest dzień Sultan Nevruz, dwudziestego drugiego marca. To jest tak zwany irański, perski Nowy Rok, tak też się właśnie mówi. Czyli znowu mamy tutaj w wywodze, coś, co wywodzi się także z religii zaratusztrańskiej. Prawda jest taka, że to też jest nowy dzień, to jest też święto na przesilenia, narodzenia, czyli tak jak mamy Wielkanoc, jak mamy właśnie tutaj święta związane z wiosną. To jest bardzo też ważna, istotna sprawa, to się też czci tych dwunastu imamów chociażby. Taki, takie przejście, rytuał jakby tutaj nowego zupełnie dnia. Drugie święto to jest święto Dzień Aszure. To jest właśnie tutaj też związane z bitwą pod Karbalą, dzień męczeńskiej śmierci wnuka Mahometa i związany z liczbą dziesięć, dziesięć dni postu przed właśnie tutaj Aszura jest. Później należy się spotkać z rodziną w ten dzień, on jest bardzo, bardzo ważny. Przygotowuje się właśnie deser Haszure, z, złożony z wielu składników, to jest pszenica, cukier, miód, nie wiem, bakalie, rodzynki, właśnie goździki, cynamon, orzechy i tak dalej, i tak dalej. Tych składników jest bardzo, bardzo dużo. I ten deser właśnie się przygotowuje na to konkretne święto. Czyli to są takie dwa najważniejsze święta bektaszyckie, plus oczywiście o tym, co wspomniałam, ta pielgrzymka na Górę Tomor dwudziesty, dwudziesty piąty. Na Górę Tomor można wjechać, już jest droga fajna, asfaltowa i właśnie tam w okolice tutaj tej świątyni grobowca Abaza Alijo, może tak lepiej powiedzieć, więc też jest to miejsce, które poza tym świętem także, także jest dostępne. Czyli dziś posłuchaliśmy o <laughs> ciekawym nurcie religijnym, dość egzotycznym dla nas, również takim naprawdę mistycznym i na każdym kroku również można pewnego rodzaju tutaj miejsca, nawiązania także w Albanii znaleźć, czyli jak też zwiedzamy Albanię, warto bektaszyzmu, miejsc związanych z religią bektaszycką szukać. I dziękuję bardzo i do usłyszenia.
To był podcast Moja Albania. Dziękuję, że towarzyszyliście nam w tej podróży. Zapraszamy też na naszego Instagrama, Facebooka oraz bloga Moja Albania. Do usłyszenia za dwa tygodnie.